Dobra, cześć wszystkim, jestem Marta Rotter. Jesteśmy dzisiaj na zawodach Silesia Winter Swimming Cup w Katowicach i zaprosiłam do naszej rozmowy wybitną pływaczkę zimową, no dla mnie po prostu niesamowitą inspirację, Monikę Wilk.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Monika jest dla mnie guru, jeśli chodzi o zimowe pływanie wśród kobiet. Jest jedną z no, najlepszych zawodniczek w tej dyscyplinie w zimowym pływaniu i dlatego pomyślałam, że moje wywiady zacznę właśnie od Moniki, która no, dla mnie osobiście jest wielką, wielką inspiracją.
Dziękuję bardzo za taki wstęp, ale zawstydzasz <laughs> mnie.
Słuchajcie, to jest mój pierwszy w życiu wywiad, więc wybaczcie, jeżeli jakieś błędy się pojawią, szczególnie językowe. Obie z Monią się stresujemy, ale chcemy zrobić coś dobrego dla zimowego pływania, trochę wypromować właśnie tą dyscyplinę, trochę poopowiadać o, o właśnie wybitnych i niesamowicie inspirujących osobach i dlatego pomyślałam, że zacznę swoją przygodę dziennikarską i zaczynam ją właśnie od Moniki Wilk. I moje, moje pierwsze pytanie jest takie, czym się, Monika, na co dzień zajmujesz?
Pracuję w szkole, jestem nauczycielem wychowania fizycznego w Zespole Szkół Mistrzostwa Sportowego w Chorzowie. Także ze sportem mam do czynienia na co dzień. Nie do końca z takim zawsze sportem wyczynowym, czasami sportem rekreacyjnym, ale zawsze ten sport był gdzieś blisko mnie.
Właśnie miałam Cię pytać o Twoją przeszłość, jak to się zaczęło, że zaczęłaś pływać zimowo. Czy byłaś kiedyś pływaczką w ogóle, taką startującą w zawodach?
Nie, nie. Nigdy nie byłam pływakiem zrzeszonym gdzieś w klubie. Chodziłam do szkoły, która posiadała taki mały basenik dwanaście i pół na osiem metrów. Pracowała tam moja ciocia, ona mnie nauczyła pływać. Zresztą zawsze rodzinnie jeździliśmy też z rodzicami i, i z wujkami na wczasy i, i tam zawsze było dużo pływania takiego jeziornego. No i to pływanie zawsze było bliskie mojemu sercu, natomiast za wyjątkiem zawodów takich międzyszkolnych, powiedzmy na tym etapie, to, to nigdy nie startowałam nigdzie więcej.
No to jak to się zaczęło, że startowałaś, że zaczęłaś startować w zimnej wodzie?
Zaczęło się od tego, że przez jakiś czas no, chodziłam sobie regularnie na basen. Mieszkam w aglomeracji śląskiej, więc jest problem z dostępnością basenów. I kiedyś e, troszeczkę skarżyłam się ratownikom, że fajnie by było, ale moim zdaniem są pewne procedury troszeczkę źle realizowane, bo jest basen nie w pełni wykorzystany. I tak jeden z ratowników zaproponował mi, że skoro tak męczę się w wodzie, bo, bo zawsze jest tłok na tych torach, żebym przyszła na pływanie na otwartym basenie, gdzie nie ma zbyt dużej frekwencji. Co prawda jest woda troszeczkę chłodniejsza, ale zawsze w komfortowych warunkach można popływać. Był to prezes Termokliny Świętochłowice, Grzegorz Truchan, zresztą mój stary znajomy też z ratownictwa wodnego.
No i tak przyszłam we wrześniu na zajęcia, a woda miała wtedy siedemnaście stopni, no i zostałam, a woda się schładzała.
Aha, czyli y, zaczęłaś swoją przygodę w grupie, czy sama sobie przychodziłaś pływać? To była grupa.
Nie, nie, zaczęłam, tak, to była grupa, do której po prostu dołączyłam. Na zajęciach różny skład był tej grupy, czasami było dwie, trzy osoby, więc trudno tutaj mówić o grupie, ale czasami na przykład grupa liczyła po kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt osób, zwłaszcza weekendowo. Wiadomo, że w grupie raźniej też, nawet jeżeli jest jakaś niechęć do zimnej wody danego dnia, to grupa zawsze zmotywuje, więc to też jest super uczucie, że, że pływamy wszyscy razem i się wspieramy.
Czy płyniecie wspólnie ten sam trening? Jest trener, który zarządza, czy każdy po prostu pływa swoje zadania, ale wszyscy razem w tym samym czasie? Jak to wygląda?
Staramy się dzielić na osoby, które robią krótsze dystanse i dłuższe dystanse i osoby, które tylko morsują. My mamy taką grupę osób pływających powiedzmy cyklicznie teraz kilometr na zawodach, więc jakby odczekujemy, aż wszyscy krócej pływający wyjdą już z basenu, żebyśmy mieli takie bardziej komfortowe warunki, żeby nie było tłoczno. Ale nie zakładamy, nie robimy żadnego treningu w zimnej wodzie. W zimnej wodzie to jest jednak walka, każdy walczy sam z sobą. Nie ma czegoś takiego, że, że mamy gdzieś jakieś zadania do wykonania w zimnej wodzie. Natomiast umawiamy się, też chodzi o kwestię bezpieczeństwa, że nie zostawiamy nikogo w wodzie, więc nie chcemy, żeby ktoś w pojedynkę został na ostatnich metrach, tylko no jeden z, z nas zawsze jest ratownik czuwający, ale też żeby on miał komfort takiej pracy, że nie wchodzimy o różnych porach, tylko zaczynamy razem i umawiamy się, że na przykład płyniemy pięćset albo sześćset metrów, czasami zakładamy, że chcielibyśmy dzisiaj przepłynąć tysiąc, no i wtedy wszyscy mniej więcej wiemy, kto ile, ile zakłada. Ale oczywiście zdarzają się sytuacje, nie zawsze da się przepłynąć kilometr. Czasami zakładamy, że zrobimy sześćset metrów, a wychodzimy na przykład po pięciuset metrach. Albo zakładamy, że płyniemy tylko pięćset metrów, a się okazuje, że jest tak przyjemnie, słoneczko świeci, no i się płynie dalej po prostu.
Podoba wam się? Aha. Zazdrościmy wam tego basenu w Świętochłowicach.
Mhm.
My we Wrocławiu mamy kilka takich basenów, w których nawet stoi woda w zimie, ale no niestety nie, no możemy się przebić do właścicieli tych obiektów, żeby nam te, te obiekty udostępnili na trenowanie zimowe.
Mhm.
Także fajnie, fajnie macie.
To jest bardzo duży komfort.
Chciałam cię zapytać, co uważasz za swój największy sukces w tym zimowym pływaniu? Bo już pływasz od paru lat, to jest trzeci, czwarty sezon?
Czwarty sezon, tak. Trzeci sezon pływam kilometr, czyli na tym najdłuższym dystansie. Sukces, no jasne, są takie sukcesy, nieskromnie powiem, jak na przykład medale Mistrzostw Świata, czy, czy wygrana Pucharu Polski w poprzednich latach, ale to chyba nie o to chodzi. O to chodzi, żeby z każdego wejścia do wody poczuć tą radość, a przed każdym wejściem do wody, czyli właśnie w sytuacji takiego stresu na zawodach, Pokonać ten lęk właśnie i pokonać swoją głowę przede wszystkim, bo nigdy nikt nie jest pewny, że ten kilometr ukończy, bo są różne predyspozycje dnia, można być bardziej wyspanym, bardziej obciążonym psychicznie bądź fizycznie i właściwie każde pływanie kilometra jest inne. Na pewno boli, boli bardziej im jest niższa temperatura, ale ten stres mimo wszystko występuje zawsze, więc cieszę się z tego, że po prostu udaje mi się cały czas trzymać tą adaptację, że już trzeci sezon jakby cały czas pływam ten kilometr. Nie ma czegoś takiego, że w tym okresie jakby zwątpiłam w to pływanie, czy mi się odechciało pływać. Ja myślę, że tutaj bardzo dużo w dalszym ciągu robi ta nasza grupa, to o czym mówiłyśmy, że wpływ grupy jest bardzo istotny i no, mamy fajną atmosferę, wspieramy się, ratujemy się i, no i dlatego też, że też pływamy regularnie, tak?
Czyli przeżywasz takie sukcesy za każdym razem, jak wychodzisz z tej zimnej wody, to masz poczucie sukcesu.
Tak, tak, oczywiście.
No i drodzy słuchacze, to jest właśnie,
To jest taki wyrzut endorfin za każdym razem, że to jest klucz całego sportu.
to jest właśnie ten sport, że, że nie pływasz, pływasz i jedziesz na zawody, wygrywasz, jest sukces, tylko sukces jest za każdym razem.
Myślę, że nie tylko zimowego pływania.
Jak wyjdziesz z tej zimnej wody, zwłaszcza po kilometrze, to jest wow, szok.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie.
Także e, no, przychylam się do, do tej twojej, do tego twojego zdania na ten temat. E, Jakie masz cele teraz? Bo wróciliśmy niedawno z Mistrzostw Świata, Monia oczywiście zdobyła tam mnóstwo medali. No i co teraz? Co dalej? No kończymy sezon zimowego pływania i pewnie e, będziesz w czołówce. E, Może się uda, że wygrasz, bo chyba z Izą Babicą razem rywalizujecie, bo to są obie osoby, które, e, obie dziewczyny, które tam no, są mocne w tej dyscyplinie.
Tak, tak, rywalizujemy. Mhm.
Więc rywalizują, pewnie w Wolinie się okaże, która z was zajmie to pierwsze miejsce i co potem?
No, plany mamy już takie dosyć ambitne, dlatego że no, to się tak nakręca i znowu wpływ ma tutaj dużo nasza grupa, dlatego że nam się sezon na skałce kończy z, z końcem kwietnia, nawet może wcześniej, jak, jak temperatury powietrza będą już wysokie. No my wychodzimy na wody otwarte i zaczynamy